Witam Was! Dzisiaj przedstawię ciekawe informacje na temat nowo odkrytego kontynentu na Ziemi. Mowa o Zelandii. Zelandia miałaby stanowić siódmy kontynent po Euroazji, Australii, Afryce, Antarktydzie, Ameryce Północnej i Ameryce Południowej. Zelandia leży na wschód od Australii. 94% powierzchni kontynentu znajduje się pod wodą. Jego lądy stanowią przede wszystkim archipelag Nowa Zelandia i Nowa Kaledonia wraz z przybrzeżnymi wyspami. Badacze oszacowali, że całkowita powierzchnia Zelandii to 5 milionów kilometrów kwadratowych. Naukowcy odkryli rozległą masę lądową zatopioną w wodach Oceanu Spokojnego w latach 90. ubiegłego wieku, a następnie nadali jej formalny status kontynentu w 2017 roku. Mimo tego zaginiony kontynent pozostaje nadal nieznany i słabo zbadany. Zanim przejdę do dalszej części filmu, chcę prosić o zostawienie łapki w górę i subskrypcji na kanale, co pozwoli na dalszy jego rozwój. Z góry dziękuję. Odrębność Zelandii przypuszczalnie rozpoczęła się od subdukcji płyty Feniks pod płytę antarktyczną w ówczesnej wschodniej Gondwanie. Wówczas region ten uległ wypiętrzeniu, a następnie na skutek kolejnych ruchów tektonicznych oderwał się od głównego kontynentu. W tym momencie wyjaśnię, czym musi się charakteryzować kontynent, by za kontynent zostać uznanym. Musi mieć takie cechy jak znaczące wyniesienie ponad otaczający obszar, nagromadzenie skał, m.in. skał osadowych i metamorficznych, większą grubość skorupy ziemskiej niż w regionach oceanicznych, musi dobrze odróżniać się od otoczenia powierzchnią o jasno zaznaczonym obszarze i znacznej powierzchni. Zdaniem ekspertów Zelandia spełnia wszystkie te warunki. Główną różnicą jest tylko znacznie rozleglejszy i głębiej położony obszar szelfowy, a więc ta część kontynentu, która jest zalana płytkim morzem. Nazwa kontynentu słusznie kojarzy się z Nową Zelandią. Wyspa jest częścią skrytej od dziesiątek milionów lat pod powierzchnią Oceanu Spokojnego Zelandii. Naukowcy szacują, że kontynent 80 milionów lat temu oderwał się od Australii i Antarktydy, a z czasem około 50 milionów lat temu zaczął opadać na dno. Obecnie na świecie nie ma organizacji, która decyduje o tym, co jest lub nie jest kontynentem. Należy się raczej spodziewać stopniowego przyjmowania przez opinię publiczną, że ukryty pod wodą obszar faktycznie jest kontynentem. Po prostu z czasem przyzwyczaimy się do tego, że pod wodą leży coś, co dawniej było sporym kontynentem, na którym były zwierzęta i rośliny. I być może będzie się o tym wspominać w podręcznikach i stanie się to powszechną wiedzą, że mamy 7, a nie 6 kontynentów. Możliwe, że z biegiem lat będzie coraz więcej wiadomo o nowo odkrytym kontynencie. Sytuacja ta uzmysławia, jak mało nadal wiemy o naszej planecie.
Ile jeszcze rzeczy czeka na odkrycie i pewnie ile jeszcze informacji czy wynalazków przewróci nasze życie do góry nogami oraz zmieni treść podręczników. Jeżeli ciekawią Was ciekawostki na temat Ziemi oraz odkryć naukowych, to chętnie będę przygotowywać filmy o podobnej tematyce. Jeśli macie jakiś ciekawy pomysł na film, proszę o napisanie tego w komentarzu. Na teraz się żegnam. Pozdrawiam, do usłyszenia.